Witam. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Rękopis z czyśćca, tłumaczenie z języka francuskiego, Michalineum, część VI. A dzisiaj rok 1879, 13 sierpnia, część druga. Czyta Sylwia Niezapominajka. Mogę Ci powiedzieć o stopniach w czyśćcu, ponieważ przez nie przeszłam. W wielkim czyśćcu są różne stopnie. W najniższym i najbardziej bolesnym, będącym jakby chwilowym piekłem, znajdują się grzesznicy, którzy dopuścili się w życiu strasznych zbrodni i których śmierć zaskoczyła w tym stanie, pozostawiając zaledwie moment na poznanie swojego stanu. Zostali cudem uratowani, często na skutek modlitw pobożnych krewnych albo innych osób. Nieraz nie mogli się nawet wyspowiadać i świat uważa ich za straconych, lecz Bóg, którego miłosierdzie jest nieskończone, dał im w chwili śmierci potrzebną do zbawienia skruchę, a to ze względu na jakiś jeden lub kilka dobrych uczynków przez nich w życiu wykonanych. Czyściec tych dusz jest straszny. Jest to piekło, z tą tylko różnicą, że w piekle przeklina się Boga, podczas gdy w czyśćcu się go błogosławi i składa się mu dziękczynienie za to, że nas zbawił. Następnie przychodzą tu dusze, które wprawdzie nie popełniły jak pierwsze zbrodni, lecz były wobec dobrego Boga obojętne. Nie dopełniły w ciągu życia obowiązku wielkanocnego, a nawrócone również dopiero przed śmiercią, bez możliwości przyjęcia Komunii Świętej, pokutują teraz w czyśćcu za swą długotrwałą obojętność, znosząc niesłychane kary, pozostając w zapomnieniu, bez modlitw na ziemi. Jeśli nawet modlitwy są za nich ofiarowane, nie mogą z nich korzystać. Wreszcie są w tym czyśćcu zakonnicy i zakonnice, oziębli, zaniedbujący się w swych obowiązkach, obojętni względem Jezusa, także kapłani, którzy nie wypełniali swojej posługi czcią należną najwyższemu majestatowi i za mało starali się o budzenie miłości względem dobrego Boga w duszach im powierzonych. Ja byłam w tym właśnie czyśćcu.
W drugim czyśćcu znajdują się dusze tych, którzy umierają w grzechach powszednich, nieodpokutowanych przed śmiercią, jak też w grzechach śmiertelnych już odpuszczonych, lecz za które nie zadośćuczynili całkowicie Bożej sprawiedliwości. W tym czyśćcu są także różne stopnie, zależnie od zasług poszczególnych osób. Tak więc czyściec osób Bogu poświęconych albo takich, które otrzymały więcej łask, jest dłuższy i cięższy od czyśćca pozostałych ludzi. Wreszcie istnieje czyściec pragnienia, nazywany przedsionkiem nieba. Tylko nieliczni mogą go uniknąć. Aby go nie przechodzić, trzeba gorąco pragnąć nieba oraz oglądania Boga. A to jest rzadkie, rzadsze niż się przypuszcza, bo wiele osób, nawet pobożnych, boi się dobrego Boga i nie dość żarliwie pragnie nieba. Także ten czyściec jest bardzo bolesny. Być pozbawionym widoku dobrego Jezusa, co za męczeństwo! Czy rozpoznajecie się w czyśćcu? Tak, lecz w sposób właściwy duszom. Tu nie ma już imion, jak w waszym świecie. Nie można porównywać czyśćca z ziemią. Kiedy dusza jest już wolna i pozbawiona swojej powłoki śmiertelnej, imię jej pozostaje pogrzebane wraz z jej ciałem w grobie. Słabo ci potrafię wytłumaczyć, czym jest czyściec, a pojęcie, które o nim wiesz, przechodzi ze światła, którego dobry Bóg ci użycza nieco więcej niż innym. Ale czym są te okruchy poznania w porównaniu z rzeczywistością? My tu jesteśmy bez reszty pogrążeni w woli Bożej, zaś na ziemi, choćby się było świętym, zachowuje się swą własną wolę. Co do nas, my już jej nie posiadamy. Poznajemy i wiemy tylko to, co się Bogu podoba, dać nam poznać i nic poza tym. Czy rozmawiacie ze sobą w czyśćcu? Dusze porozumiewają się między sobą, gdy dobry Bóg na to pozwala, lecz w sposób właściwy dla dusz, a więc bez słów. Tak, to prawda, że ja do ciebie mówię, ale czy ty jesteś czystym duchem? Nie rozumiałabyś mnie, gdybym się nie wyrażała słowami, ale co do mnie, ponieważ Bóg tak chce, ja cię rozumiem bez słów wymawianych ustami. Istnieje jednak obcowanie dusz i duchów nawet w ziemskim życiu. Tak więc, gdy masz dobrą myśl lub dobre pragnienie, są ci one często podsuwane przez twojego dobrego anioła stróża albo przez innego świętego, a nieraz przez samego Boga, co jest właśnie sposobem porozumiewania się dusz.
Gdzie znajduje się czyściec? Czy zajmuje on jakąś ograniczoną przestrzeń? Jest w środku ziemi, blisko piekła, jak to widziałaś pewnego dnia po Komunii Świętej. Dusze znajdują się tam w przestrzeni ograniczonej, porównywalnej z liczbą tam obecnych, a są tam nieprzeliczone tysiące tysięcy. Jakież jednak miejsce może zajmować jedna dusza? Codziennie przybywa ich wiele tysięcy, a większość z nich pozostaje tu od 30 lub 40 do 40 lat. Niektóre z nich są tu o wiele dłużej, inne znów krócej. Określam ich pobyt według rachuby ziemskiej, bo tu wszystko odbiera się inaczej. Ach, gdyby wiedziano, czym jest czyściec i pomyśleć, że to z własnej winy doń się przychodzi. Ja jestem tutaj od 8 lat. Wydaje mi się jednak, że trwa to co najmniej 10 000 lat. O mój Boże, powiedz to wszystko Ojcu. Niech się dowie ode mnie, czym jest to miejsce męki, aby w przyszłości mógł innym przekazać. Będzie mógł przekonać się osobiście, jak wiele korzyści przynosi nabożeństwo do dusz czyśćcowych. Dobry Bóg udziela nieraz więcej łask za pośrednictwem tych dusz cierpiących niż przez orędownictwo świętych. Gdy ojciec zechce uzyskać coś z większą pewnością, niech się zwraca przede wszystkim do dusz, które bardziej ukochały Najświętszą Maryję Dziewicę, dzięki czemu ta dobra matka pragnie ich uwolnienia. Sam wówczas powie ci o swoim doświadczeniu. Są również nieliczne dusze, które nie przebywają w czyśćcu w całym tego słowa znaczeniu. Ja na przykład towarzyszę ci w ciągu dnia wszędzie, dokąd idziesz, lecz gdy nocą wypoczywasz, wtedy cierpię więcej, wtedy jestem w czyśćcu. Są i takie dusze, które przechodzą swój czyściec w miejscach, w których grzeszyły, albo u stóp świętych ołtarzy przed Najświętszym Sakramentem. Gdziekolwiek by się jednak nie znajdowały, wszędzie niosą ze sobą swoje męczarnie, jednak już trochę mniej dotkliwie niż w samym czyśćcu. Ojciec miał rację, mówiąc ci, żebyś szukała zawsze tylko świętej woli Boga we wszystkim, co czynisz. To będzie twoje szczęście, dostrzegać Jego wolę w każdym zdarzeniu, w smutku i radościach. Dosłownie wszystko pochodzi od Jezusa. O, bądź dobra, po dwakroć dobra, starając się sprawiać przyjemność Bogu, który jest tak dobry dla ciebie. Miej oczy duszy stale otwarte na Niego by uprzedzać najmniejsze jego pragnienia. Wychodź mu nawet na spotkanie, by sprawić tę przyjemność. Im więcej zrobisz dla niego, tym więcej on uczyni dla ciebie. Nie da się zwyciężyć we wspaniałomyślności, lecz przeciwnie. Będzie zawsze tym, który więcej daje niż otrzymuje. Bądź więc pomysłowa w wyszukiwaniu sposobów poświęcania się na rzecz Jego miłości i chwały. Angielka, która utonęła w pobliżu góry Świętego Michała, poszła prosto do nieba. Miała należytą, głęboką skruchę w chwili śmierci, a jednocześnie chrzest pragnienia. Wszystko to tak się stało na skutek interwencji świętego Michała. Szczęśliwe utonięcie. Święty Michał nie był zadowolony z ojca, gdy się wycofał, lecz dobry Bóg pozostawia każdemu swobodę decyzji. Chce mieć w swojej służbie tylko takie osoby, które oddawałyby mu cześć z własnej woli, nie oglądając się nigdy wstecz. Powiedz ojcu Prever w imieniu Boga, żeby nadal odważnie prowadził to, co odważnie dla niego przedsięwziął, lecz by był roztropny, by nie podejmował zadań ponad siły. Modlę się we wszystkich jego intencjach i za niego, o czym ci mówiłam, za ciebie również. Pius IX poszedł prosto do nieba. Czyściec odbył na ziemi. Skąd wiedziałaś, że MP poszedł wprost do nieba? Skoro nie widziałaś go przechodzącego przez czyściec? Dobry Bóg dał mi to poznać. On też w swojej dobroci pozwala mi wiedzieć, o co mnie pytasz, chociaż sama nie mogłam tego dostrzec lub doświadczyć. Sprawiedliwość Boga zatrzymuje nas, co prawda w czyśćcu, gdyż na to zasługujemy. Wierz jednak niezachwianie w to, że Jego miłosierdzie i serce ojcowskie nie pozostawiają nas tam bez żadnej pociechy. Pragniemy bardzo naszego całkowitego zjednoczenia się z Jezusem, podobnie jak On go pragnie. Jezus udziela się często w sposób intymny pewnym duszom na ziemi, bo niewielu chce go słuchać i ma upodobanie w odkrywaniu im swoich tajemnic.
Duszami cieszącymi się Jego względami są te, które całym postępowaniem starają się Mu przypodobać, które też żyją i oddychają tylko dla Jezusa, pragnąc Mu sprawić przyjemność. W czyśćcu przebywają dusze obciążone wielkimi grzechami, ale pełne skruchy. Pomimo swoich grzechów, za które muszą odpokutować, są już utwierdzone w łasce i nie mogą więcej grzeszyć, są doskonałe. W miarę jak dusza oczyszcza się w miejscu pokuty, zaczyna lepiej rozumieć Boga, albo raczej Bóg i ona lepiej się rozumieją. Nie widzą jednak siebie, bo inaczej nie byłoby czyśćca. Gdybyśmy nie poznawali lepiej Boga w czyśćcu niż na ziemi, nasze męki nie byłyby tak wielkie, a nasze męczeństwo tak straszne, bo naszą główną udręką jest nieobecność tego, który jest jedynym celem naszych pragnień. A gdy dusza jest przeznaczona do zajęcia w niebie wyższego miejsca, czyli w czyśćcu, cieszy się większymi łaskami od innych? Tak im znamienitsze ma być jej miejsce w niebie, a tym samym doskonalsze poznawanie Boga, tym większe są jej możliwości poznania i tym głębsze jest jej zjednoczenie z Bogiem w miejscu oczyszczenia, proporcjonalnie do jej zasług. Trzej przyjaciele WP są w niebie od dawna. No dobrze, a co się stało z modlitwami, które ojciec Prevel zanosił w ich intencji? Osoby będące w niebie, za które modlicie się na ziemi, mogą dysponować tymi modlitwami na rzecz dusz przez siebie wybranych. Wasza pamięć o nich jest dla dusz z tamtego świata bardzo słodka. Gdy widzą, że krewni lub przyjaciele nie zapominają o nich na ziemi, chociaż już więcej modlitw nie potrzebują. W zamian za to nie pozostają niewdzięczni. Sądy dobrego Boga różnią się bardzo od sądów ludzkich. Ma On wzgląd na temperament, charakter, na to, czy coś zostało zrobione przez lekkomyślność, czy z całą złośliwością. Jezus zna serca do głębi, więc nie jest mu trudno dostrzec, co w nich się dzieje. Jezus jest bardzo dobry, lecz również ogromnie sprawiedliwy. Jaka odległość dzieli ziemię przez nas zamieszkaną od czyśćca? Czyściec znajduje się w centrum kuli ziemskiej. Sama ziemia, czyż nie jest swego rodzaju czyśćcem? Z pomiędzy osób, które ją zamieszkują, jedne przechodzą przez pełny czyściec, pokutny, dobrowolniej lub przyjętej osoby, te idą po śmierci bezpośrednio do nieba.
Inne tylko zaczynają pokutę na ziemi, jest ona przecież miejscem cierpienia, lecz nie mając dostatecznej odwagi i wielkoduszności, muszą kończyć swój czyściec ziemski w prawdziwym czyśćcu. Czy śmierć nagła i nieprzewidziana jest sprawiedliwością czy miłosierdziem Boga? Czasem sprawiedliwością, kiedy indziej zaś miłosierdziem. Gdy dusza jest bojaźliwa, a Bóg wie, że jest przygotowana i gotowa do stawienia się przed Nim, zabiera ją z tego świata śmiercią nagłą, aby jej zaoszczędzić trwogi przedśmiertnej, jakiej mogłaby doznać w ostatnim momencie. Dobry Bóg zabiera czasem duszę, powołując się sprawiedliwością. Nie są wówczas stracone, lecz gdy odchodziły pozbawione ostatnich sakramentów albo przyjmując je w pośpiechu, nieprzygotowane jeszcze do odejścia, mają czyściec bardziej bolesny i dłuższy. Inne, które przebrały wprost miary swych zbrodni i były nieczułe na wszystkie łaski Boże, zostają zabrane z tej ziemi przez dobrego Boga, by nie ściągały na siebie jeszcze większej jego kary. Czy ogień czyśćcowy jest taki sam jak ogień ziemski? Tak, różni się jednak od niego tym, że jest ogniem oczyszczającym w sprawiedliwości Bożej. Jak też tym, że ogień ziemski jest bardzo łagodny w stosunku do czyśćcowego. Ten ziemski jest zaledwie cieniem wobec ogromnych płomieni Bożej sprawiedliwości. Jak się to dzieje, że dusza może się palić? Bóg dobry, a zarazem sprawiedliwy dopuszcza do tego. Dusza była rzeczywistą sprawczynią popełnionych grzechów. Ciało bowiem mogło być jej tylko posłuszne. Jaką złośliwość można przypisywać śmiertelnemu ciału? Dlatego dusza cierpi również to, co należy się ciału. Powiedz mi, co dzieje się przy konaniu i po nim? Czy dusza znajduje się w świetle, czy w ciemnościach? W jakiej formie zostaje wydany wyrok? Wiesz, że ja nie przechodziłam agonii, lecz mogę ci powiedzieć, że w tym ostatnim decydującym momencie szatan rozwija całą sieć wściekłości wokół konających. Dobry Bóg, aby przysporzyć duszom więcej zasług, pozwala im przechodzić te ostatnie próby, te ostatnie walki. Dusze silne i wspaniałomyślne walczą, by mieć jeszcze piękniejsze miejsce w niebie. Staczają często na końcu życia i w trwodze przedśmiertnej straszliwe walki przeciwko aniołowi ciemności. Byłaś tego świadkiem, lecz wychodzą z tego zwycięsko.
Dobry Bóg nie dopuści, by dusza, która mu była oddana przez całe życie, zginęła w tej ostatniej chwili. Ci, którzy kochali Najświętszą Maryję Dziewicę i modlili się do niej przez całe życie, otrzymują od niej dużo łask w czasie ostatnich zmagań. Tak samo dzieje się z tymi, którzy mieli nabożeństwo do świętego Józefa, do świętego Michała lub do innego świętego. Wówczas właśnie, w tak trudnym momencie, jest się szczęśliwym z posiadania orędownika przed Bogiem, o czym ci zresztą mówiłam. Niektórzy umierają spokojnie, nie doznając nic z tego, o czym powiedziałam. Dobry Bóg wszystko zaplanował, czyniąc wszystko lub dopuszczając dla dobra poszczególnych ludzi. Jak ci opowiedzieć lub opisać, co dzieje się po zgonie? Trudno to dobrze zrozumieć, jeżeli się przez to nie przeszło. Będę ci to jednak usiłowała wytłumaczyć najlepiej jak umiem. Koniec części szóstej. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Wam radosnej, błogosławionej soboty. Dzisiaj jest piękne święto Matki Fatimskiej. Niech radość i błogosławieństwo zawsze jest w Waszych sercach. Idźmy zawsze drogą Pana. Nie poddawajmy się. Wybierajmy zawsze dobro i ufajmy Panu Bogu naprawdę. Pozdrawiam. Z Panem Bogiem.